Na terenie powiatu złotowskiego funkcjonowała jedna z trzech baz atomowych wojsk radzieckich. To właśnie tu, w naszym najbliższym sąsiedztwie, przechowywano broń masowego rażenia. Wszystkie te trzy jednostki byłyby pierwszym celem wojsk NATO na wypadek agresji Związku Radzieckiego wymierzonej w zachód. Przez wiele lat mieszkańcy okolicy nie zdawali sobie sprawy, w jak wielkim niebezpieczeństwie znaleźliby się na wypadek eskalacji zimnej wojny. Spacerując w tym miejscu czuć grozę. Oczyma wyobraźni można ujrzeć tutaj żołnierzy obsadzających gniazda karabinów maszynowych i armatohaubice skryte w okopanych stanowiskach. Obecnie obiekt niszczeje, jak wiele innych podobnych mu lokacji. Ruiny są zakrywane przez zawsze zielony mech, a schrony maskowane przez bujny drzewostan. Identyczny obiekt można podziwiać w Podborsku, gdzie został całkowicie odrestaurowany. Kolejny raz okazuje się, że najciemniej jest zawsze pod latarnią. Tak ważna baza znajdowała się nieopodal niepozornej wsi. I choć pewnie wiele razy przejeżdżały przez nią kolumny wojsk radzieckich, mieszkańcy zapewne nie spodziewali się, w jak ważnym strategicznie miejscu mieszkają.